Już po raz 17, 11 stycznia odbył się finał największej i najgłośniejszej orkiestry, czyli Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku w zbiórce pieniędzy wzięło udział ponad 1,5 tysiąca sztabów w całej Polsce oraz 27 sztabów zagranicznych. Jak co roku do ulicznej kwesty przyłączyła się również Ostrów. Przez cały dzień ponad 100 wolontariuszy zbierało pieniądze na terenie miasta oraz Jelonek i Komorowa. Punktem kulminacyjnym finału była licytacja orkiestrowych gadżetów przed miejskim ratuszem. Na scenie wystąpił także Teatr Tańca z Ogniem Mantra z Makowa Mazowieckiego oraz zespół muzyczny Błękitny Nosorożec z Hajnówki. W całym kraju do wieczora odbywały się koncerty, imprezy, happeningi, aukcje charytatywne oraz zawody sportowe. Na zakończenie finału, zgodnie z tradycją, o godzinie 20 rozbłysło światełko do nieba. Środki zebrane podczas kwesty zostaną przeznaczone na sprzęt medyczny, który pozwoli na wczesne wykrycie nowotworów u dzieci.